Siemano mordy, pokażemy wam dzisiaj pierwszy leak z serwera Foxes RP, a będą to prace legalne. Na start mamy dostępne 5 prac, jest to poszukiwacz skarbów, ogrodnik, polowanie, dostawca pizzy oraz kierowca ciężarówki. Możemy wybrać jedną z 5 prac i rozpocząć swoją przygodę na serwerze Foxes Roleplay. Ok mordy, znajdujemy się pod miejscem rozpoczęcia pierwszej naszej legalnej pracy. Mamy tutaj aktywności związane z naszą pracą. Możemy założyć strój roboczy, założyć swoje ubrania, wziąć pojazd, zwrócić pojazd, zrezygnować z pracy i wziąć inną pracę z urzędu pracy. Weźmiemy sobie pojazd. Okej mordy, znajdujemy się na miejscu pierwszej naszej pracy. Jest to poszukiwacz skarbów. Otrzymaliśmy oczywiście klucze do pojazdu. Pojazd możemy zamykać oraz otwierać. Z pojazdu musimy wziąć wykrywacz metali. Mamy tutaj mapę, musimy udać się i znaleźć skarby. Patrzymy na radar w prawym dolnym rogu i szukamy skarbów. Kiedy jesteśmy już blisko, powinien wyskoczyć nam komunikat. Kliknij E, aby zacząć kopać. Zdobyliśmy nasz pierwszy łup, jest to brudne zdjęcie. Szukamy dalej. Tym razem zdobyliśmy gwóźdź. Po zakończeniu pracy odkładamy nasz wykrywacz metali. Jesteśmy już pod centralą, możemy zwrócić pojazd. Aby otrzymać pieniądze z tej pracy, musimy udać się do lombardu i sprzedać swoje znalezione skarby.